Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Kuba Indryka, InTheCage.pl. Jesteśmy po gali KSW 73, a ze mną dyrektor sportowy organizacji Wojsław Rysiewski. No, powiedz, jesteś zadowolony, że te zastępstwa, które właściwie były niektóre last minute, no to dały radę, a wręcz nieraz wygrały?
No, <laughs> myślę, że tak. No, jestem zadowolony wtedy, kiedy pojedynek trochę pokonuje te kursy, które są. Też rozmawialiśmy o tym przed galą, często zbyt szerokie i jednak premiujące zawodników już znanych, czy szczególnie od nas z kraju, więc trochę tak, no ale przede wszystkim cieszę się, że to była bardzo dobra gala, dużo fajnych skończeń, efektownych akcji i bardzo dobrych pojedynków.
No to debiutant, co się rzadko nie zdarza w walce wieczoru, no i dają tak fenomenalną walkę, że chyba w pełni też zasługują na to, żeby ta walka wieczoru była nie tylko z nazwy, no ale i może jakiś bonus nawet.
No, trudno traktować Tomka i Arka jako debiutantów, no bo oni na sportach walki zjedli zęby i po prostu przechodzą z dyscypliny, no, która jest jakąś składową MMA do tej pełnoprawnej królowej sportów walki, więc no myślę, że i to, jak publika ich przyjęła, to ilu kibiców też przyjechało dopingować Tomka, to jakie to były emocje i jaka to była świetna walka, no tylko potwierdziły, że był to doskonały wybór, dobry termin. Myślę, że możemy być tylko zadowoleni z tej gali.
To które to zastępstwo, powiedzmy, najlepiej się pokazało?
No, największe wrażenie na pewno zrobił na mnie Krystian Bielski, bo on nie tylko wygrał jako ten bardzo duży underdog, ale też no, pokazał i serce do walki i wrócił z dalekiej podróży w pierwszej rundzie, gdzie naprawdę przyjął sporo mocnych ciosów, a sam potrafił w drugiej odsłonie odwrócić losy tego pojedynku, także z niego pewnie jestem najbardziej zadowolony, ale też Dominik Humburger mnie zaskoczył. Też wrócił z przegranej rundy. No, pojedynek Bogdana Gnidko z Damianem Piwowarczykiem to raczej krótka historia, pewnie niewiele można powiedzieć o w ogóle o obu zawodnikach po 5 sekundach, no ale no też <laughs> co lepszego mógł zrobić, jak wygrać w 5 sekund.
No tak, ale niektórzy właśnie no, nie dawali szans w ogóle Bogdanowi, no a tu knockout najszybszy w historii w ogóle KSW, no to chyba też jakiś tutaj bonus za knockout wieczoru wchodzi w grę.
Myślę, że wchodzi, tak. No, MMA to taki sport, że nawet jeżeli ktoś jest underdogiem około piątki, to cały czas może wygrać. Ta gala tylko to potwierdziła.
Czy myślisz, że, bo ostatnio też mieliśmy taką galę, która na papierze nie była może za mocna, a była do tej pory chyba galą roku, mówię o KSW 69. Czy myślisz, że ta karta przebiła tamtą?
No, myślę, że tu na pewno na duży plus działało to jednak, że to była gala na hali i nawet jeżeli, nie wiem, no można by podobnie, jeżeli chodzi o efektowność walki, emocje, gdzieś usytuować tę galę, no to jednak fakt, że to, co działo się dzisiaj, odbywało się przy praktycznie pełnych trybunach, super dopingu, to na pewno dodaje jakości tego doświadczenia.
Rozmawialiśmy tu dzisiaj z kilkoma zawodnikami, którzy gościli na gali, no i na przykład Paweł Pawlak powiedział, że chyba nie ma za bardzo z kim walczyć, a on chciałby już się bić o pas, że nie ma takiej osoby, z którą mógłby się o ten pas zmierzyć. Czy faktycznie najpierw będzie jakaś walka, która będzie eliminatorem, a potem ewentualna walka o pas, czy po zwakowaniu tych dwóch pasów przez Roberto od razu będziecie chcieli załatać tą dziurę?
Jeszcze się zastanawiamy. No mamy kilka pomysłów, to też z uwagi na ten okres wakacyjny i przygotowania do tej gali nie mieliśmy jakoś dużo czasu, żeby jakieś strategiczne decyzje podejmować, więc myślę, że to jeszcze za wcześnie, żeby tutaj jasne deklaracje składać.
To dobrze, no to tak w skali od 1 do 10 to jak ocenisz tą kartę? Znaczy kartę to gdzieś mogę oceniać przed, to jak ocenisz galę?
Nie wiem, myślę, że 9,5/10. Ja jestem zadowolony, a no, nie należę do osób, które są specjalnie euforyczne.
No dobrze, no to dziękujemy i w takim razie czekamy na następną, oby już może bez tylu zmian.
Słuchajcie, no pewnie jakieś zmiany będą i to przy tym tempie to będzie się zdarzać, ale niech, jeśli już się pojawią, to będą takie jak podczas tej gali.
Dobrze, dziękuję bardzo w takim razie.
Dziękuję.